Deynn wypuściła swoje zapachowe mgiełki. Nie mogłam się powstrzymać, chciałam kupić nawet cały ten boks z tymi wszystkimi trzema zapachami, ale już nie było, więc kupiłam mgiełkę Sweet Escape. Jak wygląda jej opakowanie, jest dosyć proste. Ja bym w nim może tak tyci, tyci coś pozmieniała, ale jest minimalistyczne, więc to się w sumie zawsze obroni. Od razu też zaznaczę, że wysyłka była po prostu ekspresowa, a w środku w paczce poza tą mgiełką dostałam też taką pocztówkę. I trochę się zdziwiłam, na początku myślałam po prostu, że ktoś mi coś dodał do paczki przez przypadek. Tutaj Wam wrzucam dokładnie, co jest napisane z tyłu. Uważam, że jest to naprawdę fajna inicjatywa, także ja podejrzewam, że niebawem się tam wybiorę i również Was do tego zachęcam. A teraz robimy sobie taki mały test tej mgiełki. Atomizer rewelacja, po prostu nic kompletnie się tutaj nie zacina. Mogę tak psikać, psikać, psikać i naprawdę jest ok. Także od razu dla niego wielki, ale to naprawdę wielki plus. A jeśli chodzi o sam zapach, no to trzeba przyznać, że jest naprawdę bardzo słodziutki, owocowy, ale jednocześnie też taki delikatnie orzeźwiający. Podoba mi się. Naprawdę jest bardzo ładny. Chociaż tak szczerze nie wiem, czy on mi bardziej nie będzie pasować tak typowo do nastolatek. On mi się kojarzy z takimi czasami moimi nastoletnimi, więc może to dlatego. Ale według mnie naprawdę bardzo, ale to bardzo ładny zapach. Ciekawa jestem też tylko jak z trwałością, ale to już pewnie Wam napiszę albo w opisie, albo w komentarzach, jeśli oczywiście będziecie ciekawi. No i co, ja jak na razie mogę powiedzieć, że jestem na tak. A Ty masz do polecenia swój jakiś ulubiony zapach? Koniecznie daj mi znać w komentarzu. A jeśli chcesz ułatwić sobie swoje makijażowe życie, to nie zapomnij mnie zaobserwować. Buziaki! Mua!